Dzień dobry. Dzisiaj Wam pokażę, jak nauczyć się speed bridge w 3 minuty. Jakby nie wiem, czy to będą takie 3 minuty, ale no. Pierwsze co robicie, no, to nakierujecie tak na środek tam. Tego nie musi być tak idealnie. I się dostosowujecie, żebyście się tak nie ruszali. I wtedy tak robicie. Pyk, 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 pyk. No. I polecam, jak chcecie tak zobaczyć kordy, to no, tu jest minus 36, 5 na 78, to może być 39, 71. O. I robicie sobie tak ten, dostosowujecie, o. Tak może być. I tak sobie klikacie. Możecie wytimingować albo nawet drag klikować. No. I to tyle na moje nagrywanie. O. Tu telebridge'a nie umiem, ale dobra, to już was nie interesuje. Nara.